Kolejna ryba na kukurydza. Siemanko wszystkim, dzisiaj my są z Robertem na takim stawku. Ja spróbuję złowić jakiegoś karpia pierwszego w nowym sezonie. Jakiś płocie, może jakiegoś leszcza. Robert tak samo. Także my się tutaj rozbijamy, jak widzicie. Pogoda nie padze, troszkę mamy dzisiaj fajnie. No i co mogę więc powiedzieć? Zapraszam Was do subskrypcji kanału, łapki w górę, a my się rozpakowywujemy i zaczynamy wędkowanie. Tak, słuchajcie, dzisiaj na zanęta leci Top Ready pikantna kiełbasa, pod spławik trochę gliny, pół paczki Sweet Fish Meal i do tego moja ulubiona zanęta jesiot, tako rybno. Zaraz zabiorę się za mieszanie zanęty. Robert już tutaj wędki zaciepuje. No i zaczynamy wędkowanie. Tak, słuchajcie, już spławik zaciepł, wygruntowany jakieś 3 metry tam spadł tamta strona. Pora kulek pod spławik na razie i zobaczymy, co się będzie działo. I zaczynamy wędkowanie. Tak, słuchajcie, jeszcze nie zdążył zaciepać federka, a tu już mam płotka. Dość tako fajna, jak widzicie. Będziemy je dawać z Robertem do siatki. Wszystkie ryby na koniec wam pokażemy, jakie rybki nam się udało złowić. Robert se tam pichci. Smażonka z grzybami. Jak widzicie, na razie ta jedna płotka i cisza. A teraz wam pokażę takie pudełko.
Kombi, jak widzicie, wiyncyj jest, wiyncyj pudełek. Tu mōm akurat pora gnojek. Kukurydza zadipowano. W tej mōm pelet. W tym pudełku pelet, bo w tym akurat siatka do namaczania ôd spodu. No i do każdego sōm przykrywki, oczywiście na całość je przykrywka. I tako kuweta potym idzie też wykorzystać do czegoś, żeby coś w niej namieszać. Tak to wyglōndo właśnie. No a tam mōm zatyczki do każdego z tych pudełek i do całej tej kuwety, żeby to potym fajnie zamknąć. Bardzo praktyczne pudełeczko. Na gruntowce teraz mōm kwas masłowy założony pelet. Przedtym żech mioł halibuta, ale na razie na halibuta nic niy wziyno. No i siedzymy i prōbujemy coś dołowić.
Wodą?
Niy. Teraz. Kolejna ryba na kukurydza. Kolejna płoteczka, jak widzicie. Słuchajcie, pora płotek na kukurydzę żech tam wyciōngnōł. Robert tukej zaczōn wyciōngnōńć płotka za płotkōm. Jŏ postanowiōł też, że jednego federa zostawiōm na karpia, a że mi płotki brały na kukurydzę, to zmienia spławik na taki delikatniejszy i sprōbuja tukej ôd niego napineczki pochytać też płotek, żeby sie przynajmniej niy mierzło. Zaroz tukej zmienia zestaw. I bydymy chytać płoteczki, a federek bydzie leżoł na karpia. Zmieniōłech teraz zestaw na tyn malutki spławik półgramowy. Przypōn 0,10, hoczyk 14. I systematycznie co rzut jakoś tam płotka wyciōngōm.
Niekiere większe, niekiere mniejsze. Potem na koniec filmu wam pokażę, co się udało złowić.
Plan działania. Ty, jŏ sprzedoł małego, to ty myśl. No.
Kolejna takŏ płoć. No, obejrzyj sie. Jŏ mōm biŏłego, a branie mōm.
Ale na ônym, wiysz, na...
No jŏ tyż do polecōm. Gnojka. Na tyn, na feedera. Może na jednōm ôś. Takie płotki cały czas, jak widzicie, bierōm. Pokŏż ich. Tela płotek ôd Roberta. No ja.
Widać?
Widać.
Tela po tych moich. I powiym wōm, chyba mōmy remis. <laughs> Niy no, Robert wygroł, bo mioł wiyncyj. Tak, jak widzieliście przed chwilōm, rybki my wypuścili. Dość trocha płoteczek przez ta chwila, bo siedzieli my jakiś 4 godzinki, udało sie złowić. <clears throat> No i my już sōm spakowani. Oczywiście jeszcze teraz wybierymy sie na taki staw, taki dość wielki staw, można powiedzieć. Wetrow sie nazywo. Pojada tam pooglōndać, bo na nastympny roz, czyli za tydziyń, chca tam siednyć i sprōbować tam coś złowić. Tak na razie jeżdża, badōm, jaki tukej majōm stawy, co sie kaj dzieje, a tam sprawdzić, jako to tam wyglōndo. No i tyż wōm pokoża. No a wy oczywiście łapki w górę, subskrybujcie kanał, odwiedźcie moja strona na Facebooku i widzymy sie nastympnym razem. Hej! Tak, słuchejcie, niy wiym, czy mie bydzie słychać. Jeżech tukej na tym stawie, co żech wōm godoł, że tu przijada za tydziyń. Zobaczcie. Troszka tukej wieje, jak sama nazwa tego stawu Wetrow, czyli chyba wiater. Godołech przed chwilōm z jednym Czechym, to mi powiedzioł, że wyciōngnōł tukej chyba w zeszłym roku, jak żech go rozumioł, 15-kilowego karpia, padoł, sumy tu sōm wielki. No i taki karpie po przeszło 20 kilo. I dość trocha takich małych karpi, ale zima, jŏ wōm powiym. Za tydziyń tukej sie melduja, ale byda musioł na pewno wziōńć abo jakiś wielki paryzol, żeby sie ôd wiatru schrōnić, abo namiot i przijada tukej na cały dziyń. A już wōm pokazuja, jako tu tyn staw wyglōndo.